O, teraz będzie dobrze widać te luzy, podejrzewam. Jeszcze inaczej ustawimy kamerę. Teraz myślę, że na statywie będzie lepiej te luzy widać. No, także pompa do wymiany lub regeneracji. Tutaj też kombinacje. Wentylator dwa razy nawiercany. Tamte otwory już wyrobione. Tak jak zdemontuję, to będę wiedział, co dalej z tym zrobić. Paska celowo na razie nie ściągam, z tego względu, że łatwiej mi się po prostu odkręcać będzie, bo nie obraca mi się pompa luźno. Śruby na 14, klucz jeszcze takie obrobione. Od razu idą na złom. Tu mam takie wiadereczko i od razu to wszystko idzie w śmietnik. Znaczy na złom. Pomimo, że nie zamierzamy teraz robić remontu kapitalnego, to żadna z tych śrub zardzewiałych, obrobionych, które badziewnymi kluczami były odkręcane, to żadna z tych śrub tutaj nie trafi z powrotem. No teraz widać te otwory wszystkie. No a teraz od razu widzicie, tutaj ktoś smarował intensywnie tą pompę, no ale z racji tego, że ona ma tutaj luzy, wszystko rozwalone, smar wyciskany był tędy i dlatego ten silnik cały tutaj z przodu. Zaraz wam pokażę. To jest, o, to jest jedna wielka skorupa. Nie wiem, czy to będzie tu widać akurat, ale o, to jest skorupa. Oklejony cały kurz. Także od razu przy wymianie pompy wszystkie te, może od razu napęd obrotomierza wymienię, bo też nie działa obrotomierz, tylko nie wiem, czy to jest wina zegara, czy tutaj napędu, linkę już mam. Więc to wszystko tutaj wyczyszczę i złożę z nową pompą. Od razu tutaj zajrzę do termostatu. Wszystkie te przewody zostaną wymienione. Te opaski na zawleczkę są dzisiaj też dostępne, bo kupowałem je do dzika, ale tam bardziej dla wyglądu. Ja tutaj będę stosował te skręcane, tym bardziej teraz, jeśli to nie będzie cały remont, tylko takie powiedzmy przegląd, to potem, żeby mi to szybciej szło, to będę używał normalne skręcane te opaski. Te oczywiście na złom. Tu jeszcze widać koło pasowe w środku. Termostat nawet założony.
Tu jeszcze tak przy okazji, a propos szpilek, bo jak widzieliście, na pewno wykręciłem szpilkę, tą tutaj, która była od mocowania pompy wodnej i tego naciągu prądnicy. Taki stary sposób, dwie nakrętki się skręca i kontruje. To na pewno znacie, ale tak dla pewności mówię, może ktoś akurat z młodego pokolenia takiego sposobu nie zna i kombinuje jakimiś tam kombinerkami czy szczypcami i tak dalej. Są też takie urządzenia, to jest współczesne. Dwie średnice tutaj mamy na większe, mniejsze szpilki. Tu jest takie mimośrodowe koło, jakby mimośrodowo umieszczone, zębate, z takimi ząbkami. Tu zakładamy normalnie na grzechotkę. Wtedy wkładamy sobie, tylko na to potrzeba troszkę więcej miejsca, wkładamy szpilkę, przy dokręcaniu te ząbki tutaj dociskają i można zakręcać. Oczywiście to tak chodzi tak mimośrodowo przy zakręcaniu lub odkręcać w drugą stronę również to można zastosować. Szczerze mówiąc, nie stosowałem tego jeszcze bardzo długo. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Jest to współczesne narzędzie, zobaczymy. Wiem, że starego typu kiedyś też widziałem takie coś i postanowiłem sobie kupić, a że tego starego nie szło dostać, no to kupiłem nowe. Także to taka przy okazji ciekawostka. Przy okazji, jak już takie rzeczy robimy, to zawsze należy pamiętać o tym, że żeby sobie gwintownikiem przeczyścić wszystkie otwory, nawet jeśli się wszystko w miarę dobrze odkręca, szczególnie tak tutaj, gdzie pompa, daje się często silikon do uszczelek i tak dalej, się smaruje, więc jak ktoś na przykład jest nieostrożny i tutaj za mocno posmaruje, ten silikon się tam wciska, więc wkręcając śrubę się robi dla niej opór tam z tyłu i czasami nawet ściankę można wypchnąć, a tutaj po prostu takim gwintownikiem, czasami nawet ręką nie trzeba żadnego uchwytu zakładać, jest się w stanie po prostu ten brud, że tak powiem, w środku syf zebrać. I co każde jakby wkręcenie trzeba tutaj te szczeliny w tym gwintowniku trzeba wyczyścić dobrze szczotką drucianą.
Tutaj jestem w trakcie montażu, to znaczy no nie skończyłem tego dzisiaj. Tamta pompa nic się nie nadawało do użytku, a nie było czasu teraz regenerować, chciałem to szybko zrobić. Więc założyłem pompę nową. Tutaj jest akurat oryginał Ursus, koło pasowe oryginał. Piastka nie pasowała, ale to nie była, zdaje się, oryginał, tylko jakaś podróba, nie pasowała w ogóle na pompę, więc założyłem starą, oryginalną z Ursusa, która tutaj była. No i koło, nie koło, i wentylator również jest oryginał, ale to z dawnych lat. Udało mi się znaleźć, gdzieś tam miałem, że tak powiem, w zapasie, przypomniało mi się, że jest. Więc założyłem, bo tamten miał poobrabiane już otwory. No a tutaj jest to, nad czym ubolewam. Ten największy mankament tego ciągnika to jest ten rozmrożony blok kiedyś. No trzyma, to nie widać, żeby się coś tutaj z tym działo, no ale denerwuje taka łata. Dzisiaj rozbieraliśmy panewki, no, cudów nie ma. No nie spodziewałem się super efektu, to znaczy nie spodziewałem się cudów, że będzie idealny, ale jest no gorzej niż się spodziewałem, więc remont będzie szybciej niż później, taki generalny. No więc będziemy szukać bloku. Jakby ktoś z Was wiedział o jakimś bloku w rozsądnych pieniądzach do 40, nie pękniętym oczywiście, no to dajcie znać.